W ramach doskonalenia zawodowego strażacy z Wołomińskiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej dwa razy w roku na tutejszych gliniankach ćwiczą działania związane z ratownictwem wodnym w zakresie podstawowym. W sezonie letnim są to działania z wykorzystaniem łodzi płaskodennej, polegające na dotarciu do osoby w wodzie, podjęciu jej w bezpieczny sposób do łodzi, dostarczeniu na brzeg i udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy. Udane wakacje to bezpieczne wakacje. Korzystając z letniego wypoczynku powinniśmy pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Przede wszystkim zawsze korzystajmy z wyznaczonych kąpielisk, na których są ratownicy. Nie korzystajmy z wody wtedy, kiedy pijemy alkohol. Zawsze słuchajmy się poleceń ratowników i osób, które są wyznaczone do zapewnienia bezpieczeństwa na kąpielisku. Pamiętajmy, żeby pilnować naszych dzieci. Będąc świadkiem sytuacji awaryjnej nad wodą, w miejscu, gdzie nie ma wyznaczonego kąpieliska, nie ma ratowników wodnych, niezwłocznie musimy poinformować służby, wykonując połączenie na numer alarmowy 112. Jeśli nie jesteśmy pewni, że udzielimy tej pomocy, polecam nie wchodzić do tej wody, polecam nie podejmować próby ratowania, ponieważ my możemy z ratującego stać się osobą, której trzeba będzie udzielić tej pomocy.